W dzisiejszym odcinku przejdziemy przez parę monet, pokażemy pompę, parę setupików, a także przejdziemy przez parę szybkich wiadomości Fear and Greed, jak wyglądają te crypto bubbles, co się dzieje na SP500, DeFi i cała wartość, a także dlaczego Bitcoin może osiągnąć właśnie 100 tysięcy dolarów. I jeszcze parę innych takich zbędnych, powiedzmy, wiadomości i jedną monetę, która zaczyna hypować na DeFi, o której już mówiliśmy, i bardzo ważny trend dziejący się na rynku tradycyjnym. Więc jak Was to interesuje, to zapraszam na ten szybciutki odcineczek. Można wziąć małą paróweczkę oraz trochę keczupu. Zaczynamy. Cześć, nazywam się Maciek, to jest 321 Crypto. Zaczynamy. Wszystko, co powiem, jest tylko i wyłącznie moim zdaniem. Nie powinno być traktowane jako porada inwestycyjna oraz nie powinny być odcinane kupony od czego, co mówię. Niech je odcina wasz ulubiony doradca finansowy. Więc jedziemy z tym tematem. Dzisiaj trochę szybko miałem nie nagrywać, ale się jeszcze whypowałem w dobry temat. Humor powrócił, więc ruszamy. Zaczniemy od BNT. BNT, zobaczcie. BNT. Mamy tutaj dobry setupik na BNT w tej chwili. O, zobaczcie, dłuższy, jeżeli go zoomujemy, to mamy taki dłuższy tutaj touch. Właściwie to mogę nawet odtąd pojechać, żeby te rzeczy wyeliminować. O, ale tutaj malutki właśnie mamy taki, który teraz zaczyna nam wyłamywać. On może być katalizatorem tych reakcji. Dlaczego nie dotykam tych tutaj czubków, dołków? Dlatego, że większość touchy jest tutaj i to było tylko takie po prostu anomalie, więc staram się skupić na mięsie w tym wszystkim, więc BNT może iść tutaj bokiem w tej chwili i wyłamać do góry. Jak wiemy, większość tych setupów zaczęła wyłamywać się właśnie takim trybem. Ja zaraz tu odsunę, żeby można było więcej zobaczyć. I iść wtedy do góry. Tak zrobił nowy, stary waluta, o której już mówiłem. Jedna z mojego koszyku longów. O, jest. REN. No to REN zadołował tutaj na double bottom. To była ostatnia chyba jego szansa już kupić go za 1300 satów. Teraz już jest za 4000, więc REN poszedł majestatycznie do góry 250%. Tu jeszcze dałem tą konsolidację, jaka była parę dni temu.
Prawie 10 dni temu i później już odleciał. Ten pociąg pojechał. Pearl całkiem nieźle zaczyna się konsolidować. Zobaczcie. I jest włamanie tego równego trójkąta tutaj. Widzicie? Trójkąta w równej podstawie. Więc Pearl będzie miał swój, powiedzmy, target tego wyłamania to coś około 849. Więc jak ktoś jest w Pearl, to całkiem nieźle się teraz zapakował. I tak jest. Oczywiście te targety tutaj pod warunkiem, że Bitcoin będzie szedł do góry, prawda? Bo inaczej to nic z tego. Kolejnym tutaj dobrym kąskiem prawdopodobnie jest RLC, jeszcze nie. Dzisiaj dałem parę właśnie takich setupów, a dużo ludzi pyta o Qtum. A, i jeszcze jeden pacjent cały czas pyta mnie tutaj o Tenex Pay, tak? Nie ma go tutaj, na Bittrex chyba największy tutaj. No Tenex w tej chwili troszeczkę nam tutaj jest w dużej konsolidacji, spadła już mu energia, czyli wyszedł z tej takiej konsolidacji na dniówce, próbował, ale na tygodniówce jest całkiem dobrze. Nie wiem, jakie Tenex ma wiadomości, ale jeżeli będzie jakieś partnerstwo z DeFi, no to myślę wtedy, że Tenex będzie gdzieś po 4000 tutaj do tego pierwszego takiego bloku dojedzie, bo ma bardzo dużo energii i każdy właśnie projekt, który teraz ogłasza, że jest DeFi, a Tenex jest od dłuższego czasu, dłuższego, już praktycznie przeżył kryptozimę, jest po prostu merchandise, czyli właśnie płatnikiem, więc no, naturalne byłoby, jakby coś takiego ogłosił, no ale zobaczymy. Tutaj mamy jeszcze ten stair stepping, zobaczcie, i Qtum kolejny raz wyłamanie tej tutaj flagi, widzicie? I będzie szło znowu do góry. Musi tylko troszeczkę odrobić energię, więc to zobaczymy, jak ta energia będzie szła tutaj do góry. SXP. SXP, kupno tego breakoutu, boom, dałem i wyleciało w górę. I nadal teraz jest konsolidacja, to jest tego boksa. Mogę już go na razie usunąć. Już teraz coraz mniejsze te konsolidacje są. Tutaj można narysować trend linię i grać pod jej wyłamanie w tej chwili, czyli nie wchodzić, dopóki on nie zacznie wychodzić górą. COTI. COTI po tej fladze tutaj wyszło do góry. No na razie nie widzę setupu, jest dużo bardzo energii. Dużo. No i trochę jest, więc na godzinówce mógłbym zobaczyć no nic innego. Jedynie mogę tutaj zrobić price box i zobaczyć, jak nam się tutaj to wszystko ułoży. O, odtąd dotąd. Proszę bardzo. I zależy, w którym momencie tutaj wyjdziemy. DOC. DOC cały czas w tym kanale. Miejcie na uwadze DOCa, już zaczyna konsolidować. Tutaj powinna być energia. Jest na dniówce. Jest, rośnie. Więc jeszcze dajmy mu z Dajmy temu dokowi jeszcze z 10 godzin i powinien pokazać coś tutaj dobrego. No Buzel na razie, no Buzel, znaczy actually mówię, Buzel jest nadal tutaj, jeśli tam wiki zaznaczam, jest nadal tutaj. I teraz będzie odwrócenie trendu, czyli Buzel, o Buzel energia rośnie, o proszę bardzo, Buzel, zaraz sobie to przeniesiemy, możliwy retest i był ten retest, proszę bardzo, czyli kupno retestu, kupno tego retestu, boom i tutaj kupno tego poziomu, jak ktoś będzie chciał, ale to już będzie późne wejście. Ja bym tutaj właśnie dał, ja bym właśnie tutaj dał ten target kupna. Dobra, i teraz przejdziemy sobie szybko na metale. Tylko jeszcze target pokażemy tego wyłamania mniej więcej. Proszę bardzo, 1400. No ja mam Buzel, także nie jest źle. Tutaj tylko dam jeszcze to na Telegram. Oczywiście. BLZ BTC 4H. Boom, dobra. Nie pamiętam, jakie inne jeszcze monety miałem prześledzić, ale dzisiaj nie będę tego robił. Zrobimy parę tutaj monet, może RSR zbyt daleko, już w tej chwili się wyłamuje właśnie, to by było teraz dobre kupno. RSR do dolara. Ile energii na dniówce? No już nie ma energii na dniówce, ale teraz już może być pik kolejny. O, momencik. I Ripple. Ripple spadł. Mnie chyba wysprzęgliło już też, tak. Chociaż nie, ja ze stop loss miałem, także miałem tutaj zarobek. No i Ripple nie poddaje się, to był retest, spokojnie. Dużo energii, zobaczcie, dużo energii, dużo energii, dużo energii, dużo energii. Ripple nie poddaje się, nie poddaje się, wszystko jest w porządku. Ten silnik tylko na chwilę się zatrzymał i jedziemy dalej. Zaraz tutaj musimy zobaczyć te wyłamanie i będzie w Ripple dalej. Ethereum, tak jak dałem już to parę dni temu, zobaczcie, tutaj dałem to i mówię, że będzie szło bokiem lub się wyłamie górą. I teraz gra w tym range'u i idzie bokiem, dopóki nie będzie wyłamania. Cała akcja będzie się toczyła w tym trójkącie. To daje nam to, że możemy, to teraz jest double top, ale jeżeli pójdziemy do góry, to będzie tutaj właśnie już triple top, czegoś takiego nie ma, więc prawdopodobnie wtedy będzie tu akcja się rozgrywała, coś tu zobaczymy, jakąś taką figurę i będzie wyłamanie prawdopodobnie ku górze. Ale przejdźmy sobie teraz do władcy marionetek Bitcoin. Bitcoin Dziś zaliczył spadek z tego kanału, który wyłamuje się z tej flagi, która wyłamuje się górą, ale spadek zaliczył dlatego, że na SP500, o zobaczcie, SP500, osiągnęliśmy all time high i był pullback, ok? I był malutki tutaj pullback, widzicie? I to spowodowało, że właśnie ten rynek spadł, więc nie ma jeszcze tego decouplingu, tego oddzielenia i Bitcoin też nadal by spadał do dołu. Jak to widać? Widać to dlatego, że spadła kapitalizacja cała, widzicie? Spadła kapitalizacja. Już doszliśmy tutaj do poprzednich w tym range'u, widzicie? Tutaj range. O, czyli range to jest od dołków do topów. To jest range, w którym cena się odbija. Zwykle jest to na koniec, jak jest dystrybucja i później albo cena idzie dołem, albo cena idzie górą. Jakiś świetny mazak mi się tu zabrał. O. Więc w tej chwili czekamy na te wyłamanie górą. Jeżeli tak, to mamy kryptowiosnę. Wszystko, ale to wszystko będzie szło do góry. Wszystko. Bitcoina dominacja troszeczkę tutaj zaczęła się konsolidować. O, widzicie, na mniejszych osiach czasu widać to troszeczkę lepiej. O, i w tej chwili mamy coś jak taki head and shoulders, kompleks head and shoulders, więc to jest takie wyłamanie ku górze. Zobaczymy. Jest cykl, jest energia. Uważajcie na alty do par BTC, do par dolarowych. Alty będą pewnie śmigać do góry. Jeszcze tylko DXY zobaczymy. DXY konsolidacja tutaj na dole. Spadł nam ten DXY jeszcze niżej, czyli dolar jeszcze w osłabieniu. Jeszcze nie jest to odwrócenie. Zobaczymy. Złoto, tak jak zakładaliśmy, złoto cały czas w tej tutaj konsolidacji nie przebiło tej góry. Pamiętacie, jak mówiłem, że tutaj wyjdzie i dopiero aż wyjdzie powyżej właśnie te 2000, to coś tu będzie, ale cały czas. Jest to bardzo dobre, bo złoto potrzebuje troszeczkę odrobić tę tygodniówkę. Srebro w dużej konsolidacji, jeśli chodzi o dniówkę. Tutaj wyłączę te przeszkadzajki. O, zobaczcie, tutaj w dużej konsolidacji, jak weźmiemy sobie na piątkę, mamy stair stepping, dopiero wyjście powyżej 28 będzie czymś tutaj znaczącym. Wyszliśmy z tego price boxa, ale nadal wróciliśmy na jego poziom, więc dopiero jak go opuścimy, wtedy będzie możliwość. Tylko że widzicie, srebro też potrzebuje tej tygodniówki, żeby wyruszyć w podróż. Okay, zobaczcie, tutaj potrzebowało trochę i poleciało, więc no spokojnie, rynek sprzyja, bo nadal jest wszystko przesrane, więc nie ma co się tutaj robić. Dolar spada do tych poziomów, zobaczcie, 3,56 już niedaleko. I frank do dolara, no frank tutaj, zobaczcie, jaka konsolidacja ogromna. Frank prawdopodobnie będzie za 1,20 dolara niedługo. A funt do dolara to Też zaczyna zataczać coraz większe tutaj, coraz większe jest volatility, zobaczcie. To jest coś takiego, o tym to mówię, zmienność. Pierw mamy tutaj, a potem mamy tutaj i ta cena biegnie tak o. O, coraz większe, czyli jest odwrotność tego megafonu, jaki jest na SP500, że coraz dalej, coraz dalej, znaczy nie, to nie tak. O, tak. Coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej. I ekonomia się posypie przy takim czymś. Dobrze, i teraz zobaczcie, Fear and Greed 82. Cały czas, zobaczcie, wszystko tutaj rośnie. Tu co prawda tutaj byliśmy na szczycie w 19, byliśmy na 95, więc kto wie, może dojdziemy, a później było posypanie się i klęska żywiołowa. Crypto Bubble, zobaczcie, to są monety, które szły do góry, ok, teraz. Te inne, widzicie te mniejsze, to jest ten taki V-shape recovery zaraz po spadku, ok? Więc ja bym tutaj nimi się nie zaprzątał za bardzo, bo to nie ma sensu. SP500, zobaczcie, podobny ruch. Wszelkie te tutaj malutkie akcje już kapitał wchłonął w duże. Pamiętacie ostatnio? Jeszcze było odwrotnie. Te wszystkie pieniądze szły tutaj w małe. Czyli ci duzi inwestorzy podbili te małe rynki, ludzie się w nie załadowali, a oni po prostu wypłukali, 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 wypłukali tą całą kapitalizację i uwięzili ich. Oni jeszcze pewnie tego nie znają. My doskonale znamy przebieg pieniądza, więc nie ma sensu. Przypomnę go tylko, że pierw jest BTC, potem są duże alty, potem gemsy, które my obstawiamy i potem znowu kapitał wraca tutaj. Oczywiście w boku może być USD, czyli ucieczka wszystkiego do USD, jak jest bieda, a potem powrót z powrotem tutaj, tutaj i tutaj. Tak właśnie są te cykle. Totalna wartość DeFi to 2,83 biliona, czyli miliarda po naszemu. Jest to coraz, coraz większa kapitalizacja, tylko że o to chodzi, że ta kapitalizacja siedzi w tym DeFi. To nie jest, że ktoś kupuje tak jak kapitalizacja rynku kryptowalut, tylko siedzi, ta kasa tam jest obracana, jest lokowana i jest cały czas do dyspozycji. Wydaje się właśnie o 100 tysięcy bitcoina. O to chodzi, że Bitcoin może kosztować 100 tysięcy, gdyż dużo ludzi zaczyna ładować się w niego, dlatego że jest bieda na rynkach i nie ma gdzie inwestować. Pieniądze po prostu uciekają. Według Goldsteina wielu największych posiadaczy toreb Bitcoina wycenia aktywa między 100 tysięcy a 10 milionów dolarów. Przy tym, że jak już Bitcoin osiągnie milion, no to wiecie, to już dolar nie będzie jakąś taką walutą, nie wiem, coś podobne pewnie do peso, czy tam Boliwara, nie, do peso argentyńskiego albo Boliwara w Wenezueli. Będzie można nim po prostu sobie, nie wiem, podpalić cygaro. I tyle, ale o to chodzi, że dużo ludzi właśnie zaczyna się wrzucać w BTC, bo ich lokatorstwo przynosi im zero.
Procent, a muszą jeszcze płacić za to, bo banki chcą. Więc jeżeli jest bieda, rynki są nieważne, a BTC ma takie pole wzrostu, przynajmniej pięciokrotne, więc gdzie indziej zainwestujecie? O to chodzi, że jeszcze te rynki są spychane i my jeszcze jesteśmy wcześniej. Tak długo jak ci ludzie będą twierdzić, że Bitcoin to scam, my jesteśmy jeszcze wcześniej. Bitcoin i zobaczcie, to jest kolejna moneta, która zaczyna podbijać wszystko. Jaka to moneta? REN BTC, czyli REN Virtual Machine, czyli REN daje możliwość Bitcoinowi uczestniczenia w DeFi. Każdy, kto ma Bitcoina, może go zalokować w tak zwany REN Wrap dzięki wirtualnej maszynie i udostępnić go na DeFi. I wtedy każdy może tutaj pożyczać go i w ogóle i ten Bitcoin zarabia pieniądze. Bitcoin na wallecie tylko leży, nic nie robi, a w DeFi może zarabiać pieniądze. I właśnie ten REN to umożliwia. REN umożliwia jeszcze inne różne waluty, ale o to chodzi, że jest to idealny pojazd dla Bitcoina, ponieważ tutaj lokujecie to i po drugiej stronie w DeFi powstają właśnie takie REN Bitcoiny, takie tokeny. Więc już mówiłem o tym, że REN to jest po prostu jedna naprawdę hypowana, to będzie dobry, dobry projekt. I tutaj takie newsy, które podbiły internet, ale właściwie to nic. Hakerzy przesuwają 5-6 miliona bitcoina ukradniętego kiedyś w 2016 roku. Tylko że jak się doczytacie, no to oni będą tutaj próbowali to zrobić poprzez różne kryptogiełdy, które mają mało KYC, a dopiero później wtopią się one w Huobi i Binance. Binance ma taki monitoring, który blokuje od razu te wallety, jeżeli namierzy je właśnie na tym chainie, że to pochodzi właśnie z tej kradzieży, ale jeżeli na przykład oni pójdą na jakąś giełdę, tam już jest nie wiadomo co, tutaj na drugą, też nie wiadomo co, to Binance będzie ślepe i wtedy sprzedajemy dump. Tylko że z tego, co tutaj widzę, to te bitcoiny to już one były bardzo dawno i teraz jest tylko, że oni przesuwają 473 bitcoiny. Ale zobaczcie, jak już wartość rośnie, że ktoś przesyła 400, o rany, 400, co to jest? Kiedyś było na przykład 250 tysięcy ktoś przesunął, o kurna, to było coś, a teraz coraz mniejsze, więc ci posiadacze, którzy teraz dobrze tradują i uzbierają powiedzmy z 500 bitcoinów albo ze 100, to będą niezłymi whale'ami, jeśli chodzi o przyszłość. Vitalik sprzedał swoje Ethereum for fiat. To jest stary news oczywiście, tutaj rozpisywany jakby taki tylko nagłówek, taki bite clicker, że właśnie Vitalik sprzedał swoje Ethereum za 700 dolarów i tam mówią, że to nie całe Ethereum, ale bardzo dobry ruch zrobił. Dlaczego? Dlatego, że większość projektów ICO, jakie były, nie sprzedały, trzymały Ethereum i wtedy one, jak już była kryptozima, pospadały, bo Ethereum Straciło swoją wartość i po prostu one szorowały na dnie, ich holdingi z ICO były bardzo słabe, a te monety, które były krytykowane, że wymieniły swoje initial, te ICO datki na dolary, a nie trzymały Ethereum, przeżyły, ponieważ dolar trzymał swoją wartość. Jak ktoś miał powiedzmy 30 milionów odłożone na developing, to sobie śmiało przeżył te 2 lata, a teraz idzie w górę. I dlatego te projekty przeżyły. No i zobaczcie, Splitmania dosięgnęła zamorskich inwestorów. O to chodzi, że tutaj dużo, dużo firm teraz robi split, czyli taki rozrzedzenie. To też będzie robił Polkadot w tej chwili, że właśnie będzie chyba za jedną monetę 100. No i ten split jest 4 do 1, czyli każdy, kto posiada powiedzmy 10 akcji, będzie posiadał ich 40, tak? Więc będzie takie rozrzedzanie, ale na co ono tutaj wpływa? O to chodzi, że wtedy przygarnia ludzi, inwestorów retail, czyli takich jak my, że normalnie nie będziemy kupować przecież jakichś tam akcji za 2000 dolarów, coś takiego, ale już na przykład za stówę kupimy, prawda? I wtedy już będzie można takiego zrobić. To jest po prostu kierunek w tej chwili, jaki obrały te największe korporacje, widząc, co dzieje się w bankach, ok, bank, i że tą kasę ludzie czekają, gdzie tutaj wyciąć. No i oni chcą ich przyciągnąć tutaj do siebie, te duże firmy. Dlatego robią split kapitalizację. To tylko pokazuje, że system finansowy, bankowy jest naprawdę w rozsypce, więc coraz więcej ludzi będzie dołączało i coraz więcej ludzi będzie się ładowało. Dlatego właśnie mówię, że macie Telegram, macie pełno różnych tutaj kanałów telegramowych naszych, macie szybki start, jeśli o to chodzi. Możecie obejrzeć tutaj pod moim wideo w playliście. Znajdziecie szybki start, proszę bardzo. Macie też giełdę OKX i możecie tutaj na niej tradować tak zwany paper trading, czyli nic was to już nie kosztuje, nic. I wtedy macie praktykę za darmo. Więc ja jeszcze dogram filmik na OKX właśnie, jak tradować na derywatywach, czyli różne mnożniki oraz może też futuresy. I tym samym już będzie wtedy taki niezły komplet tego wszystkiego. Także naprawdę jest tutaj dużo do próbowania. Oczywiście wszystko, co jest za darmo, nie musicie nic robić, więc jeżeli za darmo nie podejmujecie rękawicy, to sami odsuwacie siebie od przyszłego po prostu bogactwa, bo im prędzej to załapiecie, tym wasz kolega z zapłotu, Jurek, no, będzie do tyłu. On będzie się ładował w FOMO, a wy już będziecie wiedzieć, że jeżeli cena wybija do góry, trzeba po prostu sobie poczekać, aż ona skonsoliduje gdzieś tutaj i wtedy kupić, a może zajdzie nawet tutaj. Więc o to w tym wszystkim chodzi. Trzymajcie się, na razie, ja spadam.